Cześć, witajcie, Adam Goździewski. Ostatnie zdarzenie, które nagrywałem na TikToku, zainspirowało mnie do nagrania filmu o detektorach podtynkowych. Słuchajcie, miałem zdarzenie tego typu, że montując lampę w przedpokoju klienta, przewierciłem kabel. No i to mnie jakby natchnęło do tego, żeby wam pokazać sprzęt, który ułatwi nam, detektor, który pokazuje nam, co mamy tak naprawdę w ścianie. I za chwileczkę na tym filmie zobaczycie najpierw tego TikToka, gdzie przewiercam kabel i wywalają bezpieczniki. A już chwilę później testy tego detektora. Teraz wam się wyświetli wszystkie jego dane techniczne, żebyście sobie mogli zobaczyć, co to jest za model i tak dalej, bo ja nie wszystko pamiętam. I wpada intro. Oglądajcie do końca ten filmik. Bosch d-tect dwieście C. Jest to detektor, który pokazuje nam w grubości ściany wszystko, co tam się znajduje. Ja przygotowałem taką płytę, na której zamontowałem teraz naj, najczęściej używane do instalacji wodnych rury, plus przewód elektryczny, plus konstrukcję z belki drewnianej, po to, żeby ten detektor nam pokazał w ścianie, gdzie co jest i czy wykryje nam tak rurę P E X, rurę P P do wody, przewód trzyżyłowy dwa i pół kwadrat i belkę drewnianą. Wygląda to w ten sposób. Na płycie krzemowo-wapniowej dwa i pół centymetra przykleiłem rurę P E X, kantówkę drewnianą, przewód trzyżyłowy i rurę P P dwudziestkę piątkę. I za chwileczkę Wam pokażę, jak ten detektor się sprawdza i jak on będzie nam pokazywał, co tam za tą ścianką jest. Bosch w tym swoim detektorze zastosował technologię radarową. Odpalamy go. Mamy już naszą ściankę gotową. U góry widzicie, specjalnie wystawiłem te elementy, żebyśmy, żebyśmy je widzieli. Zaraz wejdziemy w menu. Wchodzimy w menu. Menu jest fajne, bo jest po polsku, także nie musimy tutaj kombinować nic po angielsku. Robimy tak, tryb pomiaru. Wchodzimy, jakie tutaj mamy obiekty, typ ściany. Mamy tak, ściana prefabrykowana, ogrzewanie podłogowe też nam jest w stanie pokazać, w którym miejscu idzie. Cegła kratówka, cegła dziurawka, świeży beton, mur uniwersalny. Wejdziemy w mur uniwersalny.
Wiecie co, miałem nagrywać o tym detektorze Boscha filmik. Właśnie o tym. On się nazywa D T E C dwieście C. Miałem o nim nagrywać, już nawet sobie taką ściankę zbudowałem. Za tą ścianką sobie schowałem rurę, schowałem sobie przewód trzyżyłowy, schowałem sobie peks i kawałek belki drewnianej. Ale się natknąłem na YouTubie, że już ktoś taki filmik nagrał i stwierdziłem, że bez sensu to dublować ten pomysł. I akurat takie mam teraz zdarzenie, że jadę do klientki. Prosta usługa, trzeba przywiercić obręcz gimnastyczną do sufitu. Ale problem jest tego typu, że już tam byłem na, na, tym, na tej lokacji i się okazało, że tam jest strop Akermana. Jeżeli nie wiecie, jak to wygląda, to wam teraz wrzucę, żebyście zobaczyli, e, o co chodzi. No i klient tam, e, tej klientki mąż już wywiercił kilka otworów, się okazało, że cały czas trafia w pustkę, w pustaki. No i ten właśnie detektor D E C dwieście C pomoże mi namierzyć, gdzie są belki, bo dzięki niemu będę wiedział, w którym miejscu jest zbrojenie i będę wtedy wiercił w te miejsca i tą obręcz gimnastyczną przyczepię dokładnie do żebra betonowego, które występuje między pustakami Akermana. Pustak Akermana w dawnych czasach był stosowany, nie wiem, czy oni jeszcze go produkują. Był to pustak ceramiczny, coś na zasadzie Teriwy, tylko że trzeba było zastemplować praktycznie, zadeskować cały strop, poukładać te pustaki Akermana i one od dołu wtedy przed tynkowaniem wyglądały, jakby pustak do pustaka się stykał. Nie było żadnej belki betonowej, jak to jest w przypadku Teriwy, że widzimy, w którym miejscu idzie belka betonowa. Przy Akermanie tego nie ma. Pustak dotyka do pustaka, ale pustaki są w kształcie, teraz właśnie ten obrazek zobaczycie, a ja go zakomentuję. Tak jak widzicie, jest w kształcie takiego kapelusza i teraz wszystkie te dolne elementy kapelusza stykają się, ale przestrzenie między tymi jakby kapeluszami wypełnia się od góry, zalewa się betonem. I ja właśnie tym detektorem będę chciał wstrzelić się z kołkami, no bo tam obręcz gimnastyczna, tam będzie kobieta na tej obręczy trenowała, będzie ćwiczyła, dlatego musi być w dobrej przestrzeni wywiercony kołek. No i za chwileczkę zobaczycie, jak mi to pójdzie. Ja za chwileczkę wjadę na tą lokację i będę starał się wam pokazać krok po kroku, jak to wygląda. I zaraz stamtąd będę jechał na drugą e, lokację, bo to będzie na, e, to będzie na e, Bielawkach w Bydgoszczy, a druga lokacja jadę na Jachcice, bo akurat dzisiaj zadzwonił do mnie e, mój dobry kumpel, że ma gdzieś wyciek w ścianie. No i się okazało, że ten detektor też namierza wycieki. I postaram się też jemu pomóc namierzyć mu wyciek. Najprawdopodobniej, no bo to już jest też stary dom, gdzieś mu pękła rura i nie wie, w którym miejscu gdzieś się w ścianie sączy.
I myślę, że tym detektorem sprawdzimy, gdzie to jest. Także fajnie się dzisiaj to wszystko poukładało, że mogę ten detektor Wam zademonstrować, jak on działa na polu walki, a nie w jakiejś sztucznie zrobionej w garażu ściance, tylko naprawdę na prawdziwym, żywym organizmie. Dlatego myślę, że ten filmik będzie ciekawy. Oglądajcie, na pewno nie pożałujecie. Hej! Już dotarliśmy na miejsce. Tu już były kilka prób, było. Tutaj nie wiem, czy będzie widać to, dobrze widać. I widać, że jest pył czerwony, czyli po tym stwierdzam, że tu jest najprawdopodobniej Akerman, ale tutaj niby spółdzielnia twierdzi co innego. Wszystkie próby, które zostały tutaj zrobione, to są pustki, także tutaj nie widać, żeby była możliwość zawiesić tą obręcz, a ta obręcz jednak troszeczkę będzie tutaj potrzebowała. Bo wystarczy to przydyblować do sufitu na cztery kołki i hak. No ale to musi być w y, porządnym materiale wkręcone, dlatego będziemy zaraz detektorem sprawdzali, gdzie tutaj coś znajdziemy mocnego. Zaczynamy szukać belek.
No. Tu jest pod napięciem, czyli tutaj gdzieś idzie kabel do lampy w tym miejscu. To już wiemy, że tutaj nie możemy za bardzo wiercić. Nieznane, coś tu jest, ale to może być właśnie... Bo to jest w tym samym miejscu metal. Tu mamy metal na pewno. Zaznaczymy sobie.
Tu pokazuję, że na trzy przecinek cztery centymetra można wiercić w głąb. Zaznaczmy sobie, gdzie jest ten kabel. Tutaj gdzieś był ten kabel pod napięciem, żeby... No to też może być tutaj strop Kleina, czyli mogą być szyny. Bo to tak mniej więcej wygląda, że to jest tutaj sześć centymetrów głębokości. Tu mi pokazuje cały czas, że to jest metal. Czyli może tutaj lecieć, lecieć szyna od stropu Kleina i wtedy są cegły jakieś puste, dlatego tutaj wszędzie się wstrzeliwują w pustkę i dopiero za jakiś czas się pojawia. No nic, trzeba będzie zaraz tutaj zaznaczymy sobie to miejsce. Czyli tak naprawdę odtąd, no tu jest właśnie pod napięciem kabel. Pokazuję go. Czyli on jest tu. Tu nie możemy. Przesuniemy się dalej, tu też jest jakiś kabel. Czyli tak naprawdę odtąd dotąd gdzieś. Tu już jest nieznane coś. W tej przestrzeni spróbujemy wiercić się. Podaj mi, Marek, tą płytkę. Mamy zaznaczone otwory. No i co? Spróbujemy to wywiercić.
Źle obstawiałem, nie jest to strop, e, strop Ackermana, tylko Kleina. A strop Kleina to jest taki, że są szyny stalowe i między szynami jest wypełnienie z cegły.
Mhm.
I tu znaleźliśmy wam szynę.
Mhm.
E, czyli tak, nie za bardzo wam pomożemy, bo nie mamy spawarki. A poza tym, e, by trzeba było najlepiej znaleźć kogoś, kto pospawałby to. Czyli przyspawałby to do tej szyny, którą zaraz tutaj możemy delikatnie obkuć i sprawdzić, czy jest na sto procent, ale podejrzewam, że jest.
Mhm.
Mogę taki kwadrat wy-, wykuć, żeby kształt, żeby on mógł się do tego dospawać, nie?
Mhm.
To jedyne, co mogę tu wam pomóc. Bo żaden kołek nie będzie w tym trzymał. Kołek będzie przez chwilę trzymał i za chwilę jak ktoś usiądzie na tym kole, to wyrwie z, z połową sufitu.
Mhm. Mhm.
Bo tu elementem nośnym są te stalowe szyny. W przypadku tego stropu, nie?
Mhm. No, dobra, to może pan sprawdzić, to przynajmniej będziemy mieć pewność.
Daj mi dłutko. I teraz tak, ten detektor dał radę. Namierzyliśmy pręt, udało się. Przykręciliśmy tą obejmę do sufitu i zaraz zrobimy test wytrzymałości. Jeżeli to nam wytrzyma, no to jeżeli wytrzyma moją masę, no to już wytrzyma każdego. Tak.
Ładne, nowe.
Wszystko co nowe to, to ładne.
To ładne.
O. No co, wyrwać nie mogę. Czyli jakiś tam test pierwszy zaliczyło. No zobaczymy dalej. O, ktoś mi tu za mocno skręcił. Dobra.
Ja nie mam tyle siły.
Teraz tak, pasek. Muszę drugą ręką. Dobra, skoczyło.
Tak?
No jak ci spadnie pół sufitu na głowę, to nie wiem, czy to jest takie mądre.
Bo jak w łeb dostanę, to jutro mnie nie ma, nie?
To lepiej, żeby mi, to lepiej, żeby mi potem.
No. Ale... No... Co?
Coś tam się trzyma.
Coś tam się trzyma.
Jak to się mówi, gwarancja do bramy i się nie znamy. <laughs> Udało się, pierwsza diagnoza była trafna, jest to strop Akermana. Znaleźliśmy miejsce, w którym jest beton, w którym jest pręt i między prętem w ten beton udało nam się wkręcić cztery kołki. Tu dla bezpieczeństwa jeszcze też powiedzieliśmy, że jak będą chcieli następne takie wieszać, no to możemy ewentualnie przyjechać i zaznaczyć, w którym miejscu, bo już wiemy, jaki to jest strop i wiemy, że to nam wytrzyma. To by było na tyle, lecimy jeszcze na Jachcicę. Dobra, dojechaliśmy na drugą lokację. Tutaj kolega mnie poprosił, że ma gdzieś wyciek. Tutaj widać, schodzimy do piwnicy. Tu widać już tutaj, że jest mokro. No kurczę. Tutaj się powódź. Tu jest niezła powódź. Ale gdzieś trzeba sprawdzić, gdzie to, gdzie to cieknie. A to nie z góry gdzieś? A tu są krople na suficie? To też strach wejść do tego, żeby gdzieś prąd, kurde, nie był. Żeby nas nie pogilgało. Nie no, tu jest ok wszystko. Tutaj się nic nie dzieje. Teraz dla porównania syfon tu jest i tu jest woda. I zobaczymy, jak to nad syfonem. No, no to w miejscu, w miejscu wody jest duży skok, nie? Mi się wydaje, że to tak to funkcjonuje. No i tak jak widzieliście na załączonym obrazku, detektor nic by nie dał, no bo wyciek był tak gruby, że cała podłoga była w wodzie u mojego kolegi. Dlatego postanowiłem w przypadku wycieku sprawdzić to tutaj. Rozlejemy troszeczkę wody i na tej płytce gresowej sprawdzimy, jak ten detektor działa i jak on nam pokazuje wyciek. Teraz tak, do tego eksperymentu wylejemy tutaj delikatnie trochę wody na panele. Postaramy się zrobić taką stróżkę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale woda została wylana. Coś tam widać. Tylko zależało mi bardziej, żeby to była taka... Bo teraz jak płytkę położę, to to się całkiem rozpłaszczy i będzie pod całą płytką woda. Dlatego trochę to, trochę to rozciągnę tą wodę tutaj na tych panelach. Mopa mam przygotowanego, także po całym eksperymencie podłogę szybko zmyję. Dobra, to by było na tyle. Tam, gdzie jest taki węższa ta, ta nasza w cudzysłowie rzeczka, to położymy płytkę.
Kładziemy na tą wodę. Jest ok. No i co? Teraz mamy, mamy ten wyciek pod płytką i sprawdzimy, jak ten detektor nam to pokaże. Ustawiamy sobie najpierw, najpierw to musimy go w ogóle włączyć i za chwileczkę Wam pokażę w menu, jak to ustawić. D-tect dwieście C od Boscha. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem takiego, to polecam w Domitechu. Tryb pomiaru, obiekty i mamy detekcja obiektu, detekcja nieszczelności i pomiar odległości, czyli detekcja nieszczelności. Jesteśmy w tej chwili przygotowani do naszego pomiaru. O! I widzicie, w którym miejscu jest wyciek? Pokazuję. Pokazuję dokładnie tutaj. Tak jak jest teraz na tym. O! Czyli tu, gdzie jest to zagłębienie tego wykresu, w tym miejscu jest wyciek. I teraz ta tutaj linia pokazuje nam właśnie, w którym miejscu to jest. No i czyli zgadza się. Zgadza się, że wyciek jest dokładnie tutaj. Tak jak rozlaliśmy wodę przez środek płytki, tak jest wyciek. Robimy badanie ponownie. Tu nie ma nic. I znowuż nam się pojawia na wykresie. Także wyciek też jest w stanie zlokalizować. Teraz na koniec parę słów ode mnie o tym detektorze od Boscha. Powiem tak, jeżeli dużo wiercicie, jeżeli jesteście elektrykiem bądź hydraulikiem i często przebijacie się przez różnego typu ściany lub hydraulik, który musi gdzieś zbadać, gdzie jest właśnie wyciek, tak jak przed chwilą widzieliście, to ten detektor naprawdę powinniście mieć u siebie w skrzynce, tak uważam. Ja jako instalator kominków, instalator łazienek, często mi się zdarzyło też przewiercić jakiś kabel lub rurę. Rurę rzadziej, rurę raz mi się udało, udało przypadkowo przewiercić. Pytam klienta, czy czegoś tu nie ma w podłodze. Nie, nic nie ma. No i prosto w rurkę od miedzi, od centralnego ogrzewania. Także też takie przygody się zdarzają, a z takim sprzętem takie przygody nas będą omijały szerokim łukiem. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem takiego detektora od Boscha, to oczywiście w domitech kropka p l znajdziecie go na pewno. Wbijajcie na domitech kropka p l z kodem mago siedem, dostaniecie siedem procent rabatu. No i co? To byłoby na tyle. Subskrybujcie kanał, oglądajcie. Liczę na ciekawe komentarze, na lajki. Trzymajcie się, pozdrawiam gorąco. Hejo!